Zostaliśmy poproszeni przez Solidarność o przedstawienie dzisiaj inscenizacji wypadków z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, które to doświadczenia z tego roku doprowadziły do skutecznego przeprowadzenia strajków w roku osiemdziesiątym i de facto zwieńczenia tego umowami podpisanymi w ramach porozumień sierpniowych.
Ktoś rzucił hasło: barykadujemy bramę.
Rozpoczynamy od y, informacji, która gruchnie w noc, na nocnej zmianie w zakładzie pracy. Robotnicy ogłoszą strajk. Następnie będzie negocjował dyrektor, nie uda się. Będzie negocjował dowódca oddziałów specjalnych milicji, nie uda się. No i kończy się to wszystko interwencją ZOMO w zakładzie pracy.
To dzisiejsze spotkanie na Wzgórzu Zamkowym jest to kolejny przystanek na drodze obchodów czterdziestej rocznicy powstania Solidarności. Chcemy przypomnieć, co jest oczywiste, trzydziestego pierwszego sierpnia i to, co wszystko w tym okresie, w tym dniu się działo, kiedy powstała Solidarność, ale również te fakty, y, które doprowadziły do powstania Solidarności, jak również nie zapominać o tym, co się działo po trzydziestym pierwszym sierpnia, szczególnie o czarnych nocach stanu wojennego.
Współpracujemy z Ośrodkiem Myśli Patriotycznej i Obywatelskiej w odświeżaniu pamięci dla tego, co się kiedyś działo, co jest ważne dla minionych pokoleń, a bardzo często niezauważone jeszcze dla tych pokoleń najmłodszych.
Dla nas to jest bardzo ważne, to jest działanie edukacyjne. Inicjatywa wyszła ze Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej czwartego Pułku Piechoty, która realizuje projekt związany właśnie z historią najnowszą. Oczywiście bardzo chętnie zgłosiliśmy też to i zostało to zaakceptowane przez Zarząd Regionu N S Z Z Solidarność. Tym razem to działanie jest no, w warunkach bardzo specyficznych, ale ta rekonstrukcja po prostu będzie rejestrowana, będzie można zobaczyć. Myślę, że dla młodzieży to, to, to jest jeszcze jedna kolejna żywa lekcja historii.